Witam serdecznie na gali Osobowości i Sukcesy Roku 2015 tutaj w hotelu Marriott w Warszawie. Coraz więcej jest wspaniałych ludzi, coraz więcej osób nie boi się pokazywać swojej osobowości, coraz więcej osób nie boi się pokazywać, że odnieśli sukces.
Właściwie tych osobowości coraz mniej. Ja myślę, że to jest pewnego rodzaju charyzma i konsekwencja, którą dana osoba ma, co powoduje, że ona wykonuje pewne rzeczy w swoim życiu, które są godne naśladowania albo które nas zadziwiają, zaskakują.
Mnie się wydaje, że trzeba mówić uczciwie i otwarcie, że ileś procent to jest talent, ileś procent to jest łut szczęścia, a reszta to jednak jest ciężka praca, więc żeby wszyscy mieli świadomość tego, w jaki sposób można ten sukces osiągnąć.
Ja swoim sukcesem no też się chwalę. Niektórzy mi mówią, że ja zrobiłem coś wielkiego, dużego, a ja uważam, że ja robiłem coś, co mi sprawia satysfakcję, że mój taki wyczyn został doceniony. No i to jest pewnego rodzaju miłe.
Warto się chwalić sukcesem, ponieważ jest tyle kategorii, jest tyle możliwości osiągnięcia sukcesu, że nie każdy wie o danym sukcesie i czasami po prostu możemy dotrzeć, możemy być docenieni tylko w przypadku, kiedy pochwalimy się tym sukcesem.
Ja jestem zaszczycony, że jestem wyróżniony jako osobowość i myślę, że tego typu inicjatywy, tego typu gale są jak najbardziej godne uwagi.
Pomysł jak pomysł, bardzo fajny i szlachetny. Oglądałem poprzednie edycje. Bardzo wspaniali ludzie biorą w tym udział. Dziwię się tylko, że za osobowość trzeba dawać statuetki. Kiedyś to było normalne.
Myślę, że są dwa powody. Jeden to taki, że każdy z nas się lubi poczuć docenionym, zauważonym i nawet jeżeli się dostaje za tak zwany całokształt tego typu wyróżnienie.
Moja nieskromna osoba tutaj debiutuje, więc przeżycie jest kolosalne i mam nadzieję, że w kwestiach obyczajowo, że tak powiem, kurtuazyjnych należy się do tego odnieść w sposób oczywisty. To nie jest snobizm.
Osobowości i Sukcesy Roku 2015 to już jest czwarta edycja gali. Gala nadzwyczaj się rozwija. Warto tutaj dodać, że akurat ta aktualna ma charakter ogólnopolski, ale też zaczynają powstawać wielkie gale regionalne i chociażby w tym roku odbędą się jeszcze dwie takie. Gala Osobowości i Sukcesy Roku 2015 Ziemi Łódzkiej, ta będzie w październiku, a zaraz w listopadzie Gala Osobowości i Sukcesy Roku 2015 Warmii i Mazur.
Sukces sam przychodzi, albo jest, albo go nie ma. I myślę, że sukces wyznacza publiczność, wyznaczają ludzie dookoła, a nie sama osoba.
Taka właśnie gala dodaje skrzydeł, dodaje wiatru, dodaje nowej siły i wiary w to, że to, co robię, ma sens, bo ktoś to docenia.
No jeżeli ktoś dobrze działa, ktoś wspaniale prowadzi swoje interesy, swoje życie, to powinien być nagradzany. Jeżeli jest nagradzany, to powinno to być robione oficjalnie, a nie gdzieś tam w tajemnicy. Żeby właśnie chwalić się sukcesem, żeby nie uciekać, nie wstydzić się. Jeżeli mam coś wartościowego do powiedzenia, to mam wyjść z tym do ludzi. My Polacy się powoli tego uczymy.
Każda gala, która motywuje ludzi do pracy, do osiągania sukcesów, to jest coś, co napędza nas. Każdy z nas lubi się chwalić sukcesami, ale w Polsce troszkę chyba nie jest to zawsze mile widziane. Myślę, że taka gala też spuszcza trochę z tego balonu, takiego nadęcia.
Trzeba wspierać fajne idee, trzeba patrzeć na takie imprezy, które sięgają poza stolicę. Myślę, że jest to jedna z tych imprez, która zauważa, że biznes, sukcesy, osobowości są nie tylko skupione tutaj wokół naszej stolicy, ale również na dalekiej prowincji.
Nie wystarczy obudzić się rano, trzeba się obudzić z uśmiechem, prawda? To jest ważne.
W biznesie muszą być optymiści, to znaczy muszą być te lokomotywy, które ciągną biznes.
Bądźcie z nami, bądźcie optymistami i pamiętajcie o jednym, kto odnosi sukces, to nie ten, kto wcześnie rano wstaje, ale ten, kto wstaje uśmiechnięty. Dziękuję bardzo. Ha! <clears throat>